Słowa Ewangelii według świętego Marka. W pierwszy dzień Przaśników, kiedy ofiarowywano Paschę, zapytali Jezusa jego uczniowie: gdzie chcesz, żebyśmy przygotowali Ci spożywanie Paschy? I posłał dwóch spośród swoich uczniów z tym poleceniem: idźcie do miasta, a spotka was człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim i tam, gdzie wejdziecie, powiedzcie gospodarzowi: nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie izba, w której mógłbym spożyć Paschę z moimi uczniami. On wskaże wam na górze salę dużą, usłaną i gotową. Tam przygotujecie dla nas. Uczniowie wybrali się i przyszli do miasta, a tam znaleźli wszystko, tak jak im powiedział, i przygotowali Paschę. A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał im, mówiąc: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł do nich: to jest moja krew, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił napoju z owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w Królestwie Bożym. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam o prostym znaku Eucharystii, o pokornym Bogu, który daje nam siebie, pokorny do końca, podczas wcielenia i w Betlejem, bezbronny w ciele niemowlęcia, które zdane było na łaskę i niełaskę ludzi, narodzony w grocie, bo nie było dla niego miejsca w gospodzie, na krzyżu pokorny jak baranek, zdany na człowieka, dał się ukrzyżować. I dziś pokorny w chlebie, zdany na łaskę i niełaskę, jak codzienny chleb, który niestety często wala się na śmietnikach, choć jeszcze tak niedawno podnosiliśmy każdą kromkę z ziemi i całowaliśmy przez szacunek. Pokorny Bóg w pokornym znaku. Pozwala, byśmy przyjmowali Go i karmili się, odżywiali i wzrastali duchowo. Kiedy podczas mszy świętej łamię hostię nad ołtarzem, często myślę o tej kruchości i o tym, że Jezus właśnie tak chce do nas przychodzić. Bierzcie i jedzcie, to jest moje ciało za was wydane. Za was i dla was.
Możecie z nim zrobić, co się żywnie podoba. Możecie nim wzgardzić, zlekceważyć je, okazać mu obojętność. Możecie też je z miłością przyjąć, wziąć do siebie i patrzeć, jak w was rośnie i rosnąć razem z nim.